Powiedz więc, jak zostałeś szarym strażnikiem? Rozumiem, że wolisz zachować to dla siebie. W porządku. Przepraszam, jeśli byłam wścibska. Z chęcią cię posłucham. Rendon Howe? Arl Amarantu? Dlaczego? Czym sobie na to zasłużyłeś? Jesteś ostatnim z Kuslandów? Nie miałam pojęcia, panie. Tak, masz rację. Nie wolno ci już używać tytułu, prawda? Ale to nie znaczy, że musisz wymazać z pamięci swoje własne pochodzenie. Nie trać nadziei, drogi przyjacielu. Przetrwałeś mimo wszelkich przeciwności. Nikt nie wie, co los zaplanował dla ciebie i twojego rodu. Nie jest tak źle być strażnikiem, prawda? Czasem pociesza mnie myśl, że wszystko skończy się tak, jak powinno. Że wszystko będzie dobrze. Zostałeś wybrany. Jako jeden z nielicznych przetrwałeś dołączenie. Być może los tak chciał.
A, dobrze. Ktoś nas zaczepia od razu.
Co robisz w azylu? Nic tu dla ciebie nie ma.
Hmm. Więc to jest azyl.
Czego chcesz?
Słyszałeś o urnie świętych prochów?
To tylko legenda.
E, badania brata Genitivusa sugerują, że to może być coś więcej.
Nie wiem, kim jest brat Genitivus, ani co twierdzi. Wiem jednak, że ludzie do wszystkiego dadzą się przekonać.
Hmm.
I pewnie nie wiesz, czy jest tutaj brat Genitivus.
Nie.
Chciałbym rozejrzeć się trochę po azylu.
Nie podoba nam się, gdy mieszkańcy nizin rozglądają się po naszym domu jak po jarmarku.
Mam kilka pytań o azyl.
Pytaj i ruszaj w dalszą drogę.
Dlaczego nigdy wcześniej nie słyszałem o azylu?
Trzymamy się w swoim gronie. Nie mamy powodu, żeby ujawniać naszą obecność. Dzięki temu panuje tutaj spokój.
Kto sprawuje władzę nad wioską?
Ojciec Eirik jest naszym duchowym przywódcą i przewodnikiem.
Wielebny ojciec? Pierwsze słyszę.
Tu w azylu zawsze tak było. Nie kwestionujemy tradycji.
Wasze tradycje aż tak różnią się od naszych?
U nas nie wszystko jest takie jak na nizinach.
Dobrze, więc wybacz.
Możesz dokonać zakupów w naszym sklepie, a potem zabierz swych towarzyszy i ruszaj w drogę.
Musimy być bardzo ostrożni. Coś tu nie gra.
O, też to zauważyłem. Sten powinien się przyczepić.
Interesująca strategia. Powiedz mi, zamierzasz wędrować na północ, aż stanie się ona południem i wtedy zaatakujesz arcydemona od tyłu?
Hmm, sądzę, że to byłby całkiem ciekawy pomysł. E, o czym ty mówisz?
Naszym celem jest arcydemon, a oddalamy się od niego, bo szukamy spalonych szczątków jakiejś kobiety. Nie będę za tobą ślepo podążać, gdy uciekasz przed walką.
Hmm. Wcale nie uciekam, Sten.
Więc odwróć się i walcz. Mroczne pomioty czekają.
Stracimy trochę poparcia, no ale mało nas to interesuje. Ile ma Sten u nas? No.
Masz moje podziękowania.
Damy mu prezenty i będzie dobrze.
Masz moje podziękowania.
Tu jest książka. Śmierć Templariusza. Roślinka. Tam są kurczaki.
Jasne.
<laughs>
Dalej, dalej, piękna Ań. Gdzieżeś była, powiedz nam. Byłaś w górze, w dole byłaś? W mieście króliki goniłaś? Dalej, dalej, piękna Ań. Gdzieżeś była, powiedz nam.
Jakiś dziwny dzieciak.
Dalej, dalej, piękna. Kim jesteś? Nie powinno cię tutaj być.
Porozmawiamy z nim. Kim jesteś?
Ja zapytałem pierwszy.
Szukam brata Genitivusa.
Kogo? Dlaczego miałbyś tu kogoś szukać? To nie jest miejsce dla mieszkańców nizin.
Dzieciaki też są jakieś dziwne.
Co? Dlaczego tak na mnie patrzysz?
Eee, perswazja. Wyglądasz na mądrego chłopca. Co wiesz o azylu?
Azyl to azyl. Ja mam jednak pewną tajemnicę. Chcesz zobaczyć?
Eee, pewnie pokaż. Chłopiec wyciąga coś z kieszeni, kość palca, białą od słońca i wypolerowaną od y, ciągłego dotykania. E, do kogo należała?
Nie wiem. To talizman na szczęście. Zawsze mam go ze sobą. Tylko nikomu o tym nie mów, dobrze? Ha! Nie jesteś taki zły. Ale i tak nie powinno ci tutaj być.
No tak, dzieciak, który nosi kość palca. Zdecydowanie coś jest nie tak z tą wioską.
Wynne, to chyba twoje.
O, moja torba ze składnikami. Dziękuję ci, moja droga. Zastanawiałam się, co się z nią stało.
Zostawiła się w obozowisku, przy ognisku.
A tak, teraz sobie przypominam. Z wiekiem człowiek staje się roztargniony.
Jak chcesz.
Pozwól, że ja to zrobię.
Czeladnicza runa spowolnienia.
A, powinnaś mnie widzieć jakieś piętnaście dwadzieścia lat temu. Od tamtego czasu mój ogień nieco przygasł. Dziękuję ci, Leliano, że pozbierałaś rzeczy za starą kobietę.
Tak, wszyscy jesteśmy wzruszeni. Wejdziemy teraz sobie tutaj do domu. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Hmm, kufer.
Pozwól, że ja to zrobię.
Będzie łatwo.
Pozwól, że ja to zrobię.
No, coś nie chce.
Czym mogę pomóc? Gotowe.
List miłosny, kolejny. Nie wiem, ile to już mamy tych listów. Zaraz się zobaczy. Siedem. No to jeszcze pięć gdzieś leży, bo rozsianych po grze.
Pozwól, że ja to zrobię.
Karacynowe rękawice z czerwonej stali. Ten ołtarz wygląda na niedawno używany. Pozostała tu kałuża krwi, ściekając, e, krwi ściekającej kroplami po bokach. Kontynuuj.
Nie spodziewałam się znaleźć czegoś tak niepokojącego.
Coś jest bardzo nie w porządku z tą wioską, prawda?
No, zdecydowanie. A o ile się nie mylę...
Wróg nadchodzi.
No właśnie, wychodzimy z domu, a tutaj...
A tutaj się na nas rzucają.
A, zobaczę się do
Więc e, znaleźliśmy chyba coś, czego nie powinniśmy znaleźć.
Robi się. Jasne.
Dzieciak, którego spotkaliśmy, gdzieś zwiał. Co tam jest? No, nic, dobra. No to zapisujemy i wspinamy się wyżej.
Nie podoba mi się to.
Aj, przeklęty mag.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
No co jest?
Jak.
Dobra, po krzyku. Na całe szczęście Łyny nas asekurowała za naszymi plecami.
Robi się.
Tu powinien być sklep, o ile się orientuję. Powinien być, ale nie ma sprzedawcy.
Jak chcesz.
Antywiańskie skórzane buty, prezent dla Zevrana, medalik. Ten medalik nie pamiętam dla kogo. Łuk Okomaga.
Jasne.
Pozwól, że ja to zrobię.
Topór popielnych wojowników. Zwłoki.
Pozostałość pancerza i ubrań na tych okaleczonych zwłokach wskazują, że pochodził z Redcliffe. To jeden z rycerzy Arla Emona. No to jak widzimy,
Pozwól, że ja to zrobię.
rycerze Arla jednak dotarli tutaj, ale żaden nie wrócił.
Będzie łatwo.
Dlaczego? No to mam nadzieję, że zaraz się przekonamy.
Dobrze nam poszło.
No i został bez głowy.
Zaczynajmy.
Wspinamy się coraz wyżej.
Jak chcesz.
Natychmiast. Sprowadza się do innego, co?
Zaczynajmy.
A, coś tam zostawili nam.
Jak chcesz.
Miksturka lyrium.
Robi się.
Miksturki lyrium zawsze się przydadzą.
Jak chcesz.
Roślinki też. I zapiszemy.
Błogosławieni jesteśmy ponad miarę. Święta i umiłowana wybrała sobie nas na swych strażników. Ten święty obowiązek tylko nam jest przeznaczony. Radujcie się, bracia, i gotujcie swe serca na jej przyjęcie. Wznieście swe głosy i nie rozpaczajcie, gdyż wyniesie ona swe wierne sługi ku chwale, kiedy jej...
No właśnie.
A, witaj. Słyszałem, że po wiosce kręci się jakiś gość. Ufam, że azyl jak dotąd ci się podoba.
No nie licząc tego, że chcieli nas, chcieli nas zabić, to całkiem przyjemna wioska. Zabiliście rycerzy z Redcliffe, widziałem ciała.
Tak, bracia moi, dzieje się, gdy wpuścimy do wioski kogoś z zewnątrz. Oni nie umieją uszanować naszej prywatności. Jeśli mu pozwolimy odejść, opowie o nas innym. Wieść się rozejdzie i co wtedy? Ty, nieznajomy, nie rozumiesz naszych zwyczajów. W swej ignorancji sprowadziłbyś do azylu wojnę.
Eee, a co z bratem Genitivusem? Co z nim zrobiliście?
Nie mamy obowiązku tłumaczyć się przed tobą z naszych czynów. Mamy nasz święty obowiązek. Gdyby nie udało nam się jej obronić, popełnilibyśmy wielki grzech. Wszystko zostanie wybaczone.
O, i już nas atakują od razu. Win, win. Gdzie jest ten cholerny braciszek? A, tu ucieka. Mały popapraniec.
Ruszajmy do walki.
No.
Trwaj, dopóki możesz.
Co on miał przy sobie? Medalion kultysty, złoty pierścień, czyli nic ciekawego. Biedny. Granat, rękawiczki.
Będzie łatwo.
Trochę golda. Mała srebrna sztabka, to chyba dla Zevrana, o ile się orientuję. Pierścień wiary, dziesięć odporności na ogień.
Pozwól, że ja to zrobię.
Czeladnicza runa spowolnienia. Hmm, powiem wam, że te tekstury, które wrzuciłem, chyba są słabsze od tych, które miałem poprzednio. Nie wiem jak wy, ale ja zwracam uwagę na takie rzeczy. No i gra zapewne lepiej chodzi dlatego, bo nie musi się tak wysilać przy ich odczytywaniu. Jeszcze się pobawię z tymi teksturami troszeczkę. Tu jest ukryte przejście. Mamy brata Genitivusa. Oczywiście najpierw idziemy spiskać.
Zaczynajmy.
Pozwól, że ja to zrobię.
Jakiś zwykły chemik najwyżej, najwyraźniej. Tfu. Wyrzuci się najwyżej go. I porozmawiajmy z nim.
Kim jesteś? Przysłali cię, żebyś dokończył dzieła?
Brat Genitivus?
Ty nie jesteś jednym z nich. Dzięki niech będą stwórcy.
Znalazłeś urnę?
Czy upadłem przed nią na kolana i zapłakałem? Nie. Czy udało mi się odkryć, gdzie się znajduje? Tak. Azyl leży w cieniu góry, w której ukryta jest urna. Znajduje się tam stara świątynia, wzniesiona do jej ochrony. Drzwi są zawsze zamknięte, ale wiem, gdzie jest klucz. Eirik nosi medalion, który otwiera drzwi do świątyni. Widziałem, jak to robi.
Ten medalion?
Tak, to jest twój klucz. Zabierz mnie na zbocze góry, a pokażę ci, jak działa.
Na pewno wytrzymasz tę podróż.
To niedaleko. Będę mógł wesprzeć się na twoim ramieniu? Dla urny warto znosić ból.
Mm. W porządku, ruszajmy.
A, dobrze. Pomóż mi.
Nie będziemy tracili czasu na zbędne rozmowy.
Postaram się nas, a, zbytnio nie spowalniać.
I ruszamy do świątyni. Zburzona świątynia, wpis w kodeksie.
No to jesteśmy na miejscu. Daj mi medalion. Zobaczymy, czy pamiętam, co z nim trzeba zrobić. Ta, widzisz? Można przy nim manipulować w ten sposób. I proszę bardzo, klucz.
Co dalej?
Hmm, co z nim dalej zrobić?
I voilà, mamy świątynię. Świątynia całkiem okazała.
Cóż ja bym dał, żeby tylko obejrzeć tę salę w pełnej krasie, tak jak ją zbudowano. A jednak pośród lodów i śniegów wciąż widać pozostałości dawnego piękna.
Eee, musisz być czujny, bracie.
Przepraszam, co powiedziałeś? Jestem nieco roztargniony, wybacz. Te rzeźbienia powstały niedługo po śmierci Andrasty. Być może ujawnią nam jakieś nieznane fakty z jej życia. Potrzebuję więcej czasu na dokładne zbadanie tych posągów i rzeźbień.
Chcesz tu zostać? Na pewno jest bezpiecznie.
I tak nie mógłbym za tobą nadążyć z powodu ran. Raczej nic mi nie grozi. Nie ma tu nikogo z wioski. Idź, nic mi nie będzie. Może moim przeznaczeniem było jedynie doprowadzenie ciebie do urny.
Czy jest jeszcze coś, co powinienem wiedzieć o świątyni?
Została wzniesiona, aby chronić urnę przed tymi, którzy chcieliby ją ukraść lub zniszczyć, czyli przed Imperium Tevinter.
O jakich niebezpieczeństwach mówimy?
Nie jestem pewien. W takich sprawach legendy nigdy nie są zbyt precyzyjne. Tylko wiernym dane będzie ujrzeć święte prochy. Niewiernych czekają jedynie śmierć i nieszczęście.